Cześć, tu Monika z moment kropka p l. Chcesz rozwijać swój biznes i zwiększać zyski? Potrzebujesz więc stałego dopływu nowych klientów. Jeśli do tego dbasz o wysoką jakość obsługi, Moment Premium jest właśnie dla Ciebie. Moment Premium to usługa dla salonów korzystających z rezerwacji online przez moment kropka p l. Pozwala efektywnie pozyskiwać nowych klientów. Włączając ją, zapewnisz swojemu salonowi miejsca w czołówce na listach wyszukiwania w swoim mieście i wyróżnisz go na tle konkurencji. Użytkownicy moment kropka p l zobaczą Twój salon w pierwszej kolejności, a właśnie salony zajmujące początkowe pozycje na listach wyszukiwania notują najwięcej odwiedzin. To jednak nie koniec. Korzystanie z Moment Premium to także dodatkowa reklama dla Twojego salonu. Będziemy promować go we wszystkich kanałach komunikacji moment kropka p l oraz w największych ogólnopolskich portalach internetowych, z którymi współpracujemy. Brzmi świetnie, prawda? Pewnie zastanawiasz się, ile to kosztuje. Za dodatkowe działania promocyjne nie płacisz nic. Jedyny koszt dołączenia do Moment Premium to prowizja, którą pobierzemy wyłącznie od pierwszej wizyty każdego klienta, którego dla Ciebie pozyskamy, ale dopiero po jej sfinalizowaniu. Zysk z jego kolejnych wizyt zostanie w całości w Twojej kieszeni, a przecież doskonale wiesz, jak sprawić, by wrócił do Ciebie jeszcze nie raz. Wizyty klientów, których pozyskasz własnymi działaniami, nie będą podlegały prowizji. Płacisz tylko za to, co faktycznie dla Ciebie zrobimy. Moment Premium jest dla tych, którzy cenią najwyższą jakość. Twój salon powinien mieć między innymi odpowiednią liczbę opinii na moment kropka p l i wysoką średnią ocen. Wszystko po to, by nasi użytkownicy na listach wyszukiwania w pierwszej kolejności znajdowali miejsca naprawdę godne polecenia. Usługę włączysz w swoim panelu Versum w dziale Ustawienia. Tam też znajdziesz więcej informacji. Jeśli masz pytania, skontaktuj się ze mną, wypełniając formularz. Moment Premium to więcej klientów, a więcej klientów to większe zyski. Wypróbuj usługę już teraz.